Witamy, witamy.
Hej!
Kolejny dzień naszego maratonu flomarktowego. Jesteśmy w miejscowości Heidelberg. Heidelberg. Będziemy się nawoływać tak jak 2 lata temu. Gdyby się ktoś zgubił. Tutaj już widać pierwsze stoiska, także lecimy, szukamy okazji, coś ponagrywamy, coś kupimy do pierwszego fajnego. Wola, patrz jakie ładne lustro. Lustereczko, lustereczko.
Powiedz przecie, nie?
Jest przecie. O, Daniel już coś tam wyhaczył. Fajne, fajne. Są gitarki. Halo. Akordeonów dawno nie widziałem. Talerzyki.
Wie kosten Teller? 7 euro. Po 7 euro.
20.
To 20.
China.
Jak za China to dosyć dużo.
Ale ładna rzecz.
Dla oka ładna.
Jakie ładne to jest.
Kufelki.
To i tak się już miałem wrażenie, że to jest ze szkła.
Kamyki. Pozdrowionka, Aniu.
Kolor takiego białym. 7 euro sztuka.
Ale ten z ptaszkiem.
Ładne, nie?
No, ładne, ładne.
Halo. Jaka kolekcja żołnierzyków ołowianych. Kartoniki. A w kartonikach wazoniki.
O, jaka ta. No to chyba jest do tych.
To jest zestaw.
Lówka.
To jest na jednego kwiatuszka.
To jest lówka.
Ta lówka.
No powiedz, że tak nie wygląda, no. Daniel, mam ten francuski przez ten, książki. No.
Pam, pam, pam.
Ładna, nie?
Nie wiem.
Tu masz patyczki
Ładna, nie?
Będę wiedział, czy ładna, jak usłyszę cenę.
do jedzenia.
Ale mam bluzę ubraną i mogę tego nie...
<laughs> Jak stąd.
O, nawet na bluzę ubraną.
Teraz tylko jeszcze motor. Teraz motor jeszcze.
Jeszcze motor, no. Ale fajna.
Piękny obrazek. Super. Co my tu mamy fajnego?
Mhm.
Mhm.
Mhm. Mhm.
Gdzie Daniel? No tu taki rozentalek jest. Piękny. Maselniczka Ola jest.
Jest ładna. Ale też popękana już.
No, piękna. Mhm.
Popękana, ale ładna. A co to jest? No nie wiem, szkoda, że popękana jest. Ale ładna, bardzo ładna, podoba mi się. Ciekawe, ile pani chce za tą maselniczkę.
Tu jaki ładny zestaw.
A filiżanka jest taka ładna. Chiny. Fajna.
Mhm, mhm.
Bardzo ładna. Chiny.
Ładnie jest. Tylko że zniszczone. Tak, cała kolekcja.
Kolekcja, cała kolekcja i półka zapełniona, nie?
Mhm.
Mhm.
Józef Freiherr.
Obrazek też fajny.
Eichendorff.
Z tyłu jeszcze fajniejszy. Kurde. Patrz, jakie szkło wielkie.
Patrzyłem, 20 euro kosztuje.
20 euro?
Mhm.
Haben Sie was aus KPM? Wie bitte? Haben Sie was aus KPM? Weil da steht, to jest ein Zettel.
Ja, das sind, ich hab das da, glaube ich. Das sind die Teller, glaube ich, damit Warte mal.
Aha. Kaiser?
Kaiser. Ja.
No, szkoda, szkoda go.
No, straszne.
Wielka szkoda. Zniszczony niestety. No ładne są, ładne.
Ładne, ładne, ale
Jeden jest ubity, no ale to tam wiesz.
tu jest wszystko, tu jest wszystko, ale tutaj mi się podoba.
No, wszystko sreberka, nie?
Sreberko?
Wszystko jest.
Za ile?
Nie wiem, ale nie.
20 za taką rzecz. Już myślałam kiedyś takie coś
Mhm. A
Bardzo ładne.
zrobić.
za taką malutką?
Tak, którą?
Za to, co Ola miała? Tu?
Pytaj. <laughs> Pytaj, nie.
Pytaj. Pytaj. Więc się uczy.
Pan po rusku mówi, możesz po rusku spytać.
Tak?
Zapytał się, czy my rozmawiamy.
A mi się tutaj podoba. Wie viel kostet?
Nie.
Za 5 euro.
5. Mhm.
To są Czechy?
Nie wiem.
Nie.
Powiem ci, mogą być Czechy, mogą być Niemcy. To jest wszystko do sprawdzenia. Wszystkie katalogi musicie zobaczyć.
Mhm. Mhm.
Potem.
Tutaj wszystkie są w tym.
A, Daniel kupił chyba te kieliszki.
Te kieliszki. Mhm.
Aż ten. Myślałam, że to pies, ale to wskaźniki są.
Kupiłem takie cudeńko.
Masz. Papier nosisz ze sobą?
Piękne. No ja jestem przygotowany. Nie ma to tamto.
Ciekawe, nie? Właśnie to mi nie pasuje.
Nie sprawdziłeś?
Tutaj ładne sreberka.
Właśnie to mnie ciekawi.
Pan ma popielniczkę z kalendarzem Majów.
Dlaczego jest tutaj 120?
120?
Nie wiem, 120.
925 srebro.
Jak to
Piękne. No, oko cieszy. Ale tam jest galeon. Już tam lecę. Piękny, wielki obraz, ale tutaj mistrzostwo świata.
Trochę się już rozpada, ale no piękne dzieło. Ktoś poświęcił czasu. Jak za 10 euro to biorę. <laughs> Tutaj pan ma piękne Murano za 25 euro. Ładne kolorki. Taki brąz.
Ale z tą Murano to nigdy nie jest się pewny.
No wiadomo, że
Zawsze trzeba do katalogów patrzeć.
do sprawdzenia.
No, niestety tak to jest z tym grubym szkłem.
Jest tego tyle na rynku, że
Jak Murano? O, Meisen.
wazoniki. Tutaj ten na wprost z KPM-u. Monetki nawet nie patrzę.
Wie das kostet?
Villeroy Boch. Ładne rzeczy.
Też ładna, nie? Sygnatura prawdopodobnie wielu z Was dużo mówi.
Lustereczko.
Historicznie.
Jakie to maleńkie.
Fällt irgendwie die Luft, oder wie bei mir ist langsam die Luft schon raus.
Kici, kici, kici.
A co tu macie za pchły?
Schował się.
<laughs> Je.
<laughs>
Jerzyk.
Jerzyk.
<laughs>
Jerzy.
No, fajna, nie?
Ładna.
Sztywna.
Mhm.
Paseczek cały.
U, Ty, bo ja
Tutaj jest na metalowej klamrze.
Kolekcjonerzy to torebek. <laughs> Ładna.
Popatrz, nawet ty byś miała dobrą, nie?
A tutaj coś dla mnie, proszę bardzo, patera.
No właśnie.
No mówiłam, że trzeba cię
<laughs> Na nóżce.
Proszę bardzo.
odciągnąć.
Za piątkę.
Jaka śmieszna.
Piękne.
Fajna starsza sztuka.
Śmieszna jest.
No, za piąteczkę.
Zegareczki. Ja panią
Teraz to zostawię.
No.
przepraszam, pani coś tutaj kupuje? Mi się tam coś podoba.
Co?
Do kolekcji.
Ich pack nein.
Co?
Za piątkę.
Za piątkę puści. No i super.
Ten ma fazę na wazoniki.
No, się widzę.
Fazę na wazoniki masz, co?
No.
Ha?
Fajne, ładne są te wazoniki.
Piękne, kurde, mistrzostwo świata.
Piękne są. Bardzo ważne, żeby nie było nigdzie uszczypane. Przetarcia są dopuszczalne ze względu na wiek.
Mhm.
<laughs> No nie?
Mhm.
Chociaż mile widziane, nie przetarte.
Okej. Bierzemy. <laughs>
Original vom Alexander war. Muss man alles einhängen dann. Zum Saubermachen muss man das alles auseinander machen immer.
Mhm.
Tu masz, to są części.
Tu się ładuje masło.
Tu się ładuje masło.
To znaczy, no nie masło, tylko śmietanę.
Ile? 60 euro?
Śmietanę, 60 euro. Ale wydaje się, jakby chciała jeszcze funkcjonować.
Krowę mieć.
Ja brauchen noch Kühe.
<laughs> Śmietankę ten.
Ja, Akkuparts muss man sauber machen und so.
Zbierać.
Ich mach das. Das ist das. Der Nächste macht's wieder auf.
O ja, sowieso, ja.
Nächster macht's wieder auf.
Wir machen für uns Aufnahme, dass Sie sich nicht wundern, weil wir leiten das weiter.
Nie mam, ty masz. Ładne, ładne, ładne. Chyba pojedzie z nami. A ja sobie tutaj rzucę okiem. No name, ale ładny zestaw. Piękna rama, piękny obraz. Fajne. Nic tylko brać. To jest fajna filiżaneczka. Co, Daniel?
Tutaj naszparujesz do tej świnki całą kasę.
Fajne?
Patrz.
<laughs> No.
Patrz, ile to można do niej rzucić. A ty, ona ma kluczy.
Kluczyk ma otwierano od spodu. To nie ma co tamto.
Bajer.
Nie musisz bić młotkiem.
Nie trzeba jej bić dupy, a ta? A tą trzeba klepać. Nie, to trzeba tylko otworzyć.
No, wyciąga się fajnie.
No.
Super.
Ale ona taka, kurde, grubiutka, nie?
Fajne skarboneczki. Mhm. Takie dla dzieci na osiemnastkę. Prezent. Żeby się nauczyły oszczędności i oszczędzania.
Taki ładny wazonik. Za piątala. Teraz zapytamy Oli, czy jej się podoba Schumann. Mi się wydaje, że bardzo ładny. Ale ja jestem bezguście, także. <laughs>
Ładna. Skóreczka gruba, bardzo ładna. 12 euro, bardzo ładna. No ładny jest, nie wiem, co to jest, ale
Nie, nie.
Ciekawe.
ładny jest, no.
Bitte schön.
No ładny jest.
Ja, das ist
Nie wiem, spytaj.
Płacił 3 euro.
Mi się podoba, że jest całe zapięcie, wiesz?
Na dwóch stanęło. Także bierzemy.
Ładny.
Bardzo ładny wazonik. Ręczna robota. Ładne szkiełko. Piękny kolor w ogóle.
No, nie.
No.
Bierzecie?
No wezmę, ze względu na to, że jest w bardzo dobrym stanie. Danke.
Ona ma zapięcie, jak mi się wydaje.
Tak.
Dobrze mi się wydaje.
No fajnie.
O właśnie, to jest to.
Pięknie.
To jest to, co kopiemy.
Mhm.
Piękne zapięcie. Schowaj, żebym ci nie urwał <laughs> do kolekcji.
No.
No,
Nie, żartuję.
już byś chciał patroszyć.
Danke.
<laughs> Lecimy dalej.
Patroszyciel.
<laughs>
Patroszyciel.
Nie, to takie nieładne. Moje z ziemi wychodzą w pięknej patynie.
No, a u was to jest naprawdę tego dużo.
No, jest.
No.
Co tu dają?
O, artefakty.
O kurde.
Po dyszce. Tu jest resztka.
Epoka.
Mhm.
No, brąziki.
No.
Nie.
Ten pan ma to zawsze, zawsze to ma ze sobą, ale mu ubywa.
Jakiś grot. Mhm.
No to chyba jest bardziej jakaś ozdoba.
Witam.
Podgrzewacz do herbaty, no na dzbanek, nie? Możesz sobie imbryk postawić.
No, ma taki imbryczek z Bolesławiec.
Mhm.
Mhm.
No.
Poland.
Mhm.
Nie ma to tamto. Cynowe. Z porcelanką. Ciężkie te zawieszki, ale bardzo ładne. Lampeczka. Fikumiku? Nie jest fikumiku?
Nie, ale ma taką żółtawą barwę, nie?
Aha.
Ina da wani family brother da ke ce wai na gani ke mai dewan arziki ya zo.
Turcy mają wszystko. Można coś poszukać, można coś znaleźć. Tutaj, nie wiem, co to jest lampa? Nie, to jest zapalniczka taka. Zapalniczka, myślałem, że to lampa naftowa. Fajna forma.